Dziewiąty Szczerbiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wałlandzkiego. Wałlandia, kraina ściekiem i wrzodem słynąca, zamieszkana przez kmieciów, kmieci oraz jedyne stworzenia myślące, czyli kury oraz inne ssaki parzysto i nieparzysto kopytne. Kraina, gdzie od wielu księżyców szaleje i coraz bardziej się wzmaga żywioł niszczący zasoby kmieciowe, zwany inwaulacją. Do tego na domiar złego specjalista od ściekonomii i obietnictwa wałrodowego Zamoteusz Zmora Grabiecki zapowiedział nadejście antychrusta. Kmieci jednak nic sobie z tego nie robią i o chrustu zapasy się nie martwią, gdyż igrzyska w świątek, piątek i w niedzielę ważniejsze dlań niż żywoty własne oraz przyszłość pacholąt swoich. Tedy to do królestwa okazja się nadarzyła, co by jeszcze bardziej władzę swą i tak już absolutną nad kmieciowym stadem umocnić i od kmieciowymi długkatami szkatuły jeszcze bardziej pozapychać. Mianowicie, na horyzoncie zboża wałtyckiego pojazdy plemienia Wifikingów jawić się poczęły. Kiedy słów mych słuchacie, przetaczają się one teraz przez wałlandzkie ziemie. Dowodzi nimi światłowódz waleczny Woj, a zowie się on Broda Band i opanował on do perfekcji władzę nad kmieciami swymi. Włada on bronią tak straszliwą i potężną, że nawet wałlandzcy magowie oddali mu pokłon. Bowiem, jeżeli chodzi o zniewolenie umysłów kmieciowych, na całej wał planecie nie ma nic potężniejszego i nic bardziej skutecznego niż wszechpotężna światłowodzowa pięść G.
Chlewem i smołą, kmieciowie, królowie i królowe, witam was bardzo serdecznie. I słuchajcie, dzisiaj, tak jak dobrze słyszeliście, heroldzi obwieścili już, iż po prostu nadarzyła się dla nas okazja. Okazja czasami tak przychodzi, że gdzieś się coś dzieje, a u nas może zadziać się jeszcze lepiej. Więc, moi drodzy królowie i królowe, musicie zdać sobie sprawę właśnie, że przybył do nas ktoś wraz ze swoją świtą, kto będzie właśnie z nami tutaj już za chwilę. Zaraz go przywitamy. Jest już chyba tutaj z nami. Witaj, o zacny światłowodzu Brodabandzie. W naszej jakże to, <laughs> w naszej jakże to nieskromnych progach. Bardzo się cieszymy, żeś wraz ze swoimi zasobami kmieciowymi nas odwiedził. Wieści po krainie niesie, żeś pradawne smoki rozgniewał, a one zesłały na ziemię waszą surową karę. Podobno nawet sięgnęły po, po święty kozik i wielką logę na was wystrugały. I zesłały. Opowiadaj zatem, jak to było i jaką to technologię do nas przywozisz.
A, to was zaskoczyłem. Ja cię, królu, spodziewał, żem się, że się z moim zgrabywozem połączysz. Jakże tu widzisz, za mną wszystko jest przygotowane. E, ja, światłowódz e, Broadband, dowożę technologię taką, co by spowolnione puste umysły kmieciowe e, mogły sobie szybciej przekazywać e, tą nicość umysłu e, do umysłu, plus kablować oczywiście. I wiąże się z tym lepszy, czyli od razu wyższy zgrabonament, czyli dla nas tanio, szybko, skutecznie, a dla kmieciów drogo, szybko i ciuk, zbytecznie. Oczywiście ku zadowoleniu kmieciów naszych my to wiemy u nas, a kmiecie twoje, panie, tu będą w siódmym niebie. Także prawdą jest to, że hmm, I zbyt lekceważąco podeszliśmy do kwestii wiary w pradawne smoki i polowań na te e, wieloryby nie zaprzestaliśmy, aż mi się tu łamie. Em, także prawdą jest to, iż zbyt lekceważąco <clears throat> podeszliśmy do kwestii wiary. Na ziemiach naszych substancją drogocenną był ten tran, no i transfer. Transfer. E, także ten transfer, ściśle rzecz biorąc, i nasze kmiecie, korzystając z sekretnej receptury przodków naszych, swoich, robią z niego pyszny, tutaj zobaczysz, ser. Tak, na tamtych nie patrz, po prostu źle złapali światłowód mój i spłonęli od mej potęgi.
Mhm.
Także ten ser oczywiście tutaj mamy, dlatego ja, że się ubrał w te nasze koszulki G reklamowe. W każdym bądź razie na ziemiach naszych substancją drogocenną był tran, transfer, jak to powiedziałem. No i sekretarz sery zaczęliśmy tutaj, e, kurde, e, widzisz, te sery są tu i tu ważyć i dzięki któremu możemy tego, dzięki temu serwer, dzięki któremu możemy bezdotykowo kmieciów ogra tfu, oddatkować.
Mm. No właśnie. O tak, o tak, wie, wiem, wiem, wiem i chętnie jem.
Ten język paskudny.
Razem z Zagrabiuszem zajadamy się tym twoim serwerem i, i sami chcielibyśmy poznać technologię jego tworzenia, co by lepiej scentralizować honorowe, obo-, <clears throat> obowiązkowe oddatki, e, kmieciów.
No, no dobrze. Wszystko jest możliwe, królu, zwłaszcza w tej, w takiej Wałlandii jak twoja. Po pierwsze, potrzebny jest do tego surowiec, a wielorybów z transferem yy, u was nie ma, ino jakieś płotki, plotki. Po drugie, trzecie, kmiecie twoje nie są w najlepszej formie, a do tego formy właśnie potrzeba. I to takiej, co to młotem et hurra można wykuć. Po trzecie, czwarte, trzeba wymyślić rzekome dodatki dla kmieciowych rodzin na nowe parlamentiry, by ich do tego systema e, tutaj podłączyć. E, także co by im e, też reklamować. E, Ino bezdotykowo i z domu mogą oddatki do skarbca zabrane mieć, iż to jest moc nowej pieści G! <laughs> Danej mi o Ethora.
Mm.
No.
Aha, a jaka rzecz to f-, a jaka rzecz to forma potrzebna jest do tego, aby ser taki wyprodukować, bo, bo nie omieszkam wspomnieć, że, że wasz ser jest mega i mm, Jest mega po prostu, zajadam go teraz, widzisz? I to jeszcze gigabajtami, a!
Ech. Formy powiadasz. Hmm, formy. Formy, co na kształt litery R symbolizującej rozmach mocy onego. Kmiecie nasze wlewają do niej transfer oddatków. Znaczy się i w ten sposób powstaje słynny ser W R. Serwer Wifikingów. Nasz wspaniały serwer. Lecz teraz, kiedy to zostaliśmy przez te pradawne smoki, tutaj jest ten serwer, nie nadają się do zamieszkania. Oj, biada nam, no na sto terabatów. Oj, biada nam. Nie nadają się.
Nie nadają się.
Nie.
Jak to nie nadają się? Przecież wylogowanie to jeszcze nie, nie koniec waszego świata, jak was na tą logę was smoki rzuciły. Hmm?
Hmm, niestety, wtedy nastąpi Ragnazmrok. Smutny. Pradawne smoki sprawiły, że wulkan Wuwuwiusz erupcji dokonał i zasięgi światłowodowe, światłowodowe nam odciął. I nasze dane kmiecie bezpowrotnie rozbiegły się po przepastnych odmętach interneta, szukając nowych sposobności oddatkowania. A tak się nie godzi.
Hmm? Chwila, chwila, bo to moment. Przecież to już nie pierwszy raz w historii waszej wulkan wam lawą i popiołem wystrzelił. Mm. Co prawda to nie to samo, co chlew i smoła, ale która to już erupcja z kolei u was?
Hmm. Setna?
Setna. Mm. Czyli energia ze zrówno, zrównograbionych źródeł plus kmieć użytkujący, zrównograbione źródła plus kmieć oddatkujący równa się dług katy dla królestwa?
No tak! Przecież już powiedziałem! Dla nas tanio, szybko, skutecznie, dla kmieciów drogo, zbytecznie!
Mhm. To czy, to, a właściwie właśnie, czyja to jest wina tej całej inwalacji? Kto tak swoim straszeniem i ciągłym, bezustannym gadaniem pradawne smoki rozgniewał?
Z tego, co ze wszystkich mediach głównej linii heroldy wykrzykują i że winny jest temu nie Kałczyński, nie Zmorgrabiecki, a ten, no, na wschodzie, ten, co na niego wszystkich szczują.